Idzie sobie krasnoludek, dokąd idziesz, mój? Śpiewajcie! Ci, co siedzą, niech śpiewają. Szabadabada, dibi dibi di. Szabadabada, dibi dibi di. Szabadabada, dibi dibi di.
Idę do swej krasnoludki.
No i ja teraz wydaję komendę, a wy powtarzacie. Ręce były? Ręce do przodu! Są ręce do przodu? Idziemy! Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz? Idę do swej krasnoludki. Siabada, dibi dibi di. Siabadabada, dibi dibi di. Siabadabada.
Idę do swej krasnoludki.
Ręce do przodu? Są ręce do przodu, odpowiadamy. Kciuki do góry? Są kciuki do góry. Idziemy. Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej
krasnoludki.
Siabadabada, dibi dibi di. Siabadabada, dibi dibi di. Siabadabada, di. Do swej krasnoludki. Ręce do przodu. Kciuki do góry.
Są kciuki do góry.
Kolana ugięte. Idziemy. Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Siabadabada, dibi dibi di. Siabadabada. To idziemy. Siabadabada, dibi dibi. Idę do
swej krasnoludki.
Ręce do przodu. Kciuki do góry. Kolana ugięte. Tyłek wypięty. Idziemy. Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Siabadabada, dibi dibi di. Siabadabada, di. Siabadabada, dibi dibi di.
Idę do swej krasnoludki. Ręce do przodu. Kciuki do góry. Kolana ugięte. Tyłek wypięty. Stopy do środka. Idziemy. Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej
krasnoludki.
Siabadabada, dibi dibi di. Siabadabada, dibi dibi di. Siabadabada, dibi di. Idę do swej krasnoludki. Ręce do przodu, kciuki do góry, kolana ugięte, tyłek wypięty, stopy do środka, głowa odchylona do tyłu. Idziemy! Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd mój malutki?
idziesz,
Idę do swej krasnoludki. Siabadabada, dibi dibi di. Siabadabada, di. Siabadabada. Idę do... Ręce do przodu, kciuki do góry, kolana ugięte, tyłek wypięty, stopy do środka, głowa odchylona do tyłu, język wyciągnięty i śpiewamy. Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie kras. Dokąd? Rafał, nie oszukuj.
Nie śpiewaj.
Siabadabada, siabadabada. No dobrze, i słuchajcie, ksiądz Krystian i ojciec dyrektor bacznie obserwowali i teraz wybiorą krasnoludka i krasnoludkę najlepszą, którzy najlepiej tańczyli. I słuchamy werdyktu.